Cześć, Marek Cieśla z tej strony. Miło, że jesteście. Chciałem Wam przedstawić tutaj fajny program, który może Wam pomóc zbudować społeczność w 60 dni praktycznie organicznymi metodami przed każdą kampanią, czy to będzie kampania kickstarterowa, czy to będzie pre-launch nowego produktu, czy będzie spin-off jakiegoś nowej rzeczy, którą macie. Tak naprawdę to rozwiązanie jest dla wszystkich startupów, dla firm, dojrzałych firm, które chcą obok wypuścić nowy produkt lub wypuścić w ogóle nowy produkt jako tak zwany pre-launch. W pierwszej kolejności chciałbym przekazać Wam, że moje rozwiązanie bazuje na około 8-letnim doświadczeniu, w ramach którego udało się osiągnąć olbrzymie doświadczenie i sukcesy, oczywiście również porażki, nie będę ukrywał, ale to wszystko, efektem tego wszystkiego było zbudowanie produktu, który nazywa się MVA, czyli Minimum Viable Audience. Jeżeli jesteście zainteresowani, w jaki sposób można to osiągnąć, czyli zbudować społeczność przed kampanią w sposób, może powiedzieć, praktycznie półautomatyczny, to zapraszam na spotkanie. Oczywiście pokażę Wam, jakie kampanie były zrealizowane, ile zadowolonych klientów zostało właśnie wypuszczonych przez ten program. Wszystkie rzeczy, które byście chcieli wiedzieć, dowiecie się podczas darmowej konsultacji. Dzięki śliczne.